What if the story of America was not the one you knew? Revealing a nation born not of courage and of brotherhood, but of greed and desire for absolute power. Commanded not by a leader of men, but by the hand of a possessed tyrant. A constitution built atop the blood and ashes of the innocent. An empire fed only by war and death. One crown, one ruler, and one man to stop King Washington.
Ubisoft po raz kolejny bawi się historią. Czy myśleliście o tym, jak wyglądałoby życie Connora, gdyby nie został członkiem Bractwa Asasynów? Wkrótce uzyskacie odpowiedź na to pytanie, ponieważ pierwsza część dodatku D L C, zwanego Tyrania Króla Waszyngtona, wkrótce ujrzy światło dzienne. Spróbujemy zatem podsumować wszystkie informacje na ten temat. Jest rok tysiąc siedemset osiemdziesiąty trzeci. Nadszedł kres rewolucji amerykańskiej i narodziły się Stany Zjednoczone Ameryki. Co dzieje się wtedy? Jerzy Waszyngton, którego w Assassin's Creed trzy traktowaliśmy jak sojusznika, szybko zdobywa tron i staje się królem Ameryki. Zapytacie, co w tym złego? Otóż naszemu królowi do głowy uderzyła woda sodowa. Najwyraźniej stał się żądnym całkowitej władzy szaleńcem. A gdzie w tym miejsce dla Connora? A co gdybym wam powiedział, że Connor nigdy nie istniał w uniwersum Assassin's Creed? Tak, dobrze usłyszeliście. Connor nie istniał, ale Raton Hacketon tak. Oczywiście jest to alternatywna wersja historii, którą znamy z podstawki. A więc Raton Hacketon, urodzony w Dolinie Mohawków, chce położyć kres rządom tyrana. Naszym zadaniem będzie oswobodzenie ziem plemienia Kanien'kehá:ka spod jego wpływów. W tym celu pomoże nam opanowanie kilku nowych umiejętności. Mocy niedźwiedzia, która pozwala na uderzanie z niewyobrażalną siłą, orła, zwiększającą zwinność na krótkich dystansach i wilka, która zagwarantuje nam kamuflaż. Rekruci zostaną zastąpieni przez sforę wilków posłusznych naszemu bohaterowi. Pomogą nam one w walce, kiedy tylko wezwiemy je do siebie. Historia rozpocznie się w pierwszej części D L C Tyrania Króla Waszyngtona, czyli The Infamy, kontynuowana będzie w The Betrayal, a zakończona w The Redemption. Daty ich ukazywania się to kolejno dziewiętnastego lutego, dziewiętnastego marca i dwudziestego czwartego kwietnia.
Istnieją dwa sposoby na zaopatrzenie się w trylogię. Poprzez zakupienie przepustki sezonowej lub kupowanie epizodów oddzielnie. Każdy z nich ma kosztować osiemset punktów Microsoftu lub około dziesięć dolarów na pozostałych platformach. Moim zdaniem cała ta trylogia prezentuje się bardzo ciekawie i nie wygląda na typowy skok na kasę. W dodatku wprowadza całkowicie nową historię, a nie epizody wycięte bezpośrednio z gry. Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Jeżeli materiał wam się podobał, kliknijcie fajne. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć więcej zapowiedzi, zasubskrybujcie nasz kanał. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za obejrzenie.